W kolejnym odcinku. No i zadzwoniłem, no i mają hasję do kupienia. Mam nadzieję, że tylko głupka, co tam ostatnio był, nie będzie. Bo chyba się wnerwie, jak on tam zaś będzie. Bo nie jest jakiś głupi. Ja mówię do niego norm. Oj, co mi ta się kamerka tak przekrzywiła. O, teraz będzie dobrze. Ja mówię do niego normalnie, a ten kurde jest takiego, nie wiem. Także Hasję kupiłem. O, opór. Hasję. Ciekawe, z jakiego kraju to jest, możecie napisać. Bo ciekawi mnie to. Bo polskie to chyba nie jest. Może niemieckie. Albo włoskie. Nie wiem. Jakie to jest. Hasja. Hasja to mi się wydaje, że to jest na pewno nie polskie. Wiem, że Konny, Poznania, to jest coś takiego polskiego, ale... O, teraz to mogę na drogę wyjeżdżać, na się nie patrzę, bo auta nie jeżdżą. Jezus Maria po trawie. Przecież ten chłop mnie zabije zaraz. Już tamtym razem miał nerwy do... O, stoi hasę wystawili. O kurde, co to za pasza dla kur. Jezus Maria. Jezus Maria. Ja się nawet nie będę pytał, co to się stało. Ja. Nie wiem, co to jest za wieś, że tutaj takie rzeczy się odwalają. Witam pana generała. Chciałbym kupić te hasje. Halo, może by pan się tak ode- odezwał. Dzień dobry. O, wreszcie. Yy, to ile za tą hasję? Bo tam było ugadane za sześć tysięcy. osiem tysięcy. No, chyba pana powaliło. Do szefa mam iść tam? Dobra, sześć tysięcy. To ja tutaj liczę. Po tysiaku będę dawał, bo tyle mam. Ty, to, no. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Proszę. Pan sobie przeliczy. Ja pójdę obejrzeć, jakby co to. A papiery będziemy jak podpisywać, czy co? Tu mam się podpisać? Dobra. Dobra. To tyle? Dobra, pan sobie przeliczył. Tak. Dobra. Jak się nie odzywa, to będzie głową kiwał głupek.
Pierwszy raz papiery wyciągnął, żeby do podpisania. Ja ci nie mogę, jakieś święto? E, pasuje ta hasja do tego. Chyba. Czemu tu pisze Lizard? To hasja jest. Ja nie mogę. Ja mnie te naklejki Lizarda wkurzają. Wszystko tylko Lizard, Lizard i Lizard. Co to w ogóle za marka taka popularna? Nie wiem. Słyszałem o takich agromaszach. Agromasz to jest chyba też polski siewnik. Bo on ma kultywatory, nawet pługi ma agromasza. Może sobie kupię agromasza. Trójkę co najwyżej. Bo to, to są duże skiby. No to trzydziestka. Kurde, szkoda, że tutaj nie ma tych takich, bo teraz tutaj w tych sklepach tu są te nowe takie kabiny. A to kurde mi się podobają te takie stare kabiny. Takie wiecie. Albo z ty- na tą folią tak mi się podoba. Bez szyb, kurde. Jedzie się ci wiatr we włosach czujesz. Nieco w tym kasztanowcu. Cztero, czterokanciastym. Oj. Ajdź. Kupiłem se siewnik. To się wytnie. O gówno tu chodzi. No nie przyhaczyłem. No nie, nie przyhaczyłem. No Jezus Maria. No. Te kolizje takie głupie. Ty hamuj, bo ciapek się zagapiłem na ten siewnik. czternasta pięćdziesiąt osiem. O, koguta wyłączę. Dobra, robimy mu wjazd na chatę. Otwieraj to. Yy, tutaj może wyjdę, bo to się zaraz zawali. Ciekawe, czy on trzyma tej wjaździe. Póki go nie ma. I... Ło! Wiata jak sklep, ale półki puste. No co jest?
I hop przez płot. Ogólnie tego budynku wam nie pokazywałem. To jest budynek do trzymania knurów. Hehe. Mm, chlew można nazwać. Ale tu kukurydza wielka jest. Chciałbym kiedyś zasiać kukurydzę. No teraz to są tak kurde nudne odcinki, bo co dzisiaj było? Tylko to, że kupiłem ten siewnik, Hasję, pod naklejkami Lizarda, ale to... O i co takiego bym mógł jeszcze, nie wiem, powiedzieć. O! Też powiem tak. Będzie nowa seria na kanale. Kiedy nie wiem. Ale zobaczymy. Kiedy będzie nowa seria na kanale. Już ją przyszykowałem. Także no nie wiem, co mógłbym. Co mógłbym tam o niej powiedzieć. Na pewno to nie będzie taki na przykład tak jak na początku ciapek, czy już trzy trzysta osiemdziesiąt pięć? Tak. Tam będzie już większe ciągniki. Będzie na pewno coś tego. Coś tego. O, coś tego. Coś tego i coś tego. Także tych dwóch podobnych. Tylko większych. Znaczy nie myślcie sobie, że sześćdziesiątki było tyle zdradzę, że trzydziestka będzie. To to samo i coś tego. Ten jeden duży ciągnik ma cztery liczby. Tak. Podam tylko dwie. Jeden, odstęp, cztery, jeden, nie, fu. Kurde powiedziałem. Odstęp, cztery. Jeden, cztery. No w sumie to już powiem tak. Jeden, nie wiadomo, jeden, cztery. Kto zgadnie? Kto zgadnie, to nie wiem. Dostanie ten samochód. <laughs> To był żart, bo nikt by tego gruchota nie chciał. No ale to by było na tyle w tym odcinku. Także na razie, cześć, może następny odcinek będzie z tamtej serii, także elo!